Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z Brawl Starsa i teraz właśnie mamy zamiar sobie odblokować kilka rzeczy. Poza odcinkiem rozegrałem tam może z jeden meczyk, tak po prostu, żeby trochę się rozwinąć i w tym odcinku jakieś tam nagrody na sam start podbierać, więc poodbierajmy sobie jakieś nagrody, nowe wydarzenia. Postaramy się szybko odblokować całą resztę. Dobrze. I tutaj nic nie mam odblokowanego, dobra. Zbieramy sobie teraz na Jessie bodajże. Jessie, chwila. Tak, Jessie. O, i potem na Poco. Na Poco, Poco to jest mój jeden z ulubionych zadymiarzy.
For the win!
No niby Poco jest taki słaby, ale jako ten, ale w sumie ja nawet lubię Poco, wam powiem. Możecie mówić, że jestem nubek, ale mnie to tam nie rusza. Dobrze. I chwila, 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 chwila. El Primo to pamiętam, że chyba odblokowaliśmy. Daryla to wiem, że na shortsach, ale co robi Barley? Podejrzana sprawa, bo ja serio Barleya nie odblokowywałem w ogóle. Ja wchodzę, a patrzę, to jest Barley. Dobra, nieważne. Na dzisiaj pogramy sobie trochę El Primo. Pogramy sobie właśnie El Primo i możemy rozpocząć rozgrywkę solo. Ładuje nam się właśnie gra. Dobrze. Gramy z takimi zadymiarzami. To nie jest jakiś niesamowity czy trudny poziom rozgrywki, bo to jest dosyć łatwo. Są bardzo proste poziomy. Na razie ja sobie będę tak spokojnie zbierał power cubki. O, Emsy. Dobra. Dobrze, to się nazywa rozgrywka. Spróbujemy sobie na kogoś wskoczyć, użyjemy sobie ulta. Użyjemy. Poco! No i to się nazywa gra. Na sam start El Primo jest nawet dosyć dobry. Dobrze. Idziemy do zadymy. To się nazywa rozgrywka. Dobrze, mamy wielkie starcie i walimy. Z El Primo nie można zadzierać. El Primo to jest taki umięśniony typ. Z nim się nie zadziera. Dobrze. Wyjdziemy sobie do menu głównego. O, mamy Star Dropa. Legendarny! Dobra, otwieramy legendarnego Star Dropa.
Wow! Tego zadymiarza wam szczerze powiem, nie mam na moim prywatnym koncie tego, więc naprawdę zaczyna się mocarnie. Mocarnie nam się tutaj zaczyna. Teraz myślę, możemy sobie wziąć Barleya i dalej zagrajmy na starciu solo. W ogóle odblokowała nam się misję, zauważyłem. Więc tak, jeszcze musimy pograć trochę na starciu solo. Dlatego, żeby zrobić misję, żeby tam nam się odblokowało w Alei Pucharów. Nie, to nie jest Aleja Pucharów. Nie, bodajże. Po prostu tam w lewym dolnym rogu odblokowało się nam jakiś star dropik czy coś, jakieś kredyty. Dobrze. Barley jest taki fajny w sumie na taką bardziej grę drużynową, bo go bierzemy, na tyłach jesteśmy, po prostu rzucamy tymi jego butelkami z jakimś napojem. O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę. O no, o nie. Niestety przegraliśmy. No trudno, tak bywa, ale i tak mamy plus 2 pucharki, więc nie jest źle. Zagrajmy jeszcze jedną rundkę na starciu solo. O, dobra, jednak nie. Jednak mamy star dropika. Czy tym razem znowuż wydropimy legendarnego? Epicki na start, nieźle. Drugi legendarny star drop. Widzowie, w tym odcinku lecimy po rekord. Niesamowite! Dostaliśmy do Shelly Turbo doładowanie, aż muszę to zobaczyć. Ja cię smolę. Niesamowite. Tylko że... A, dobra, mamy hiperdoładowanie, ale nawet nie możemy go użyć. <laughs> XD, bo musimy na Shelly wbić mocny level. Dobrze, to podczas następne odcinki postaramy się to zrobić, a tymczasem zagrajmy kolejny meczyk, jak to mieliśmy w planach. Barleyem. Dobrze. Z takimi graczami ten zadymiarz obok mnie po prawej stronie może być problemem. O kurczę. Ja bym może Barleyem spróbował tak pokampić trochę. Zbierał sobie tak troszeczkę power cube'ków, ale tak też za bardzo się nie wychylał. Trzymał się tak bardziej na uboczu. O kurczę, FMS. FMS jest takim podobnym w miarę zadymiarzem.
Where will I put my
Bo ona też tam gazuje jakimiś prochami, strzela nie wiadomo czym.
Dobra, ja to tutaj strzelę. Dobra, ona już się odradza. Tam chyba kogoś żeśmy zabili, więc lecimy tam. O kurczę, kurczę. Niestety, ale będziemy mieli bodajże rangę czwartą. Tak, plus 6 pucharków. Dobrze, zagrajmy sobie ostatni meczyk naszym ukochanym Barleyem, gdyż chciałbym wbić na nim chociaż drugą rangę. Więc zagrajmy sobie jeszcze ostatni meczyk i zmieniamy już zadymiarza na Daryla. I na Daryla to obowiązkowo trzeba odpalić piłkę nożną. Nie ma opcji. Dobrze. Dobra, zbieramy sobie parę cubów. Kurczę, skończyło się to. Dobra, mamy. Spierdzielamy. Dobra. To jest wielka bitwa Barleyów. Dawaj, dawaj na Shelly. Nie ma. Shelly nie wygra z wielkim i potężnym Barleyem. Dobrze. Lecimy w poszukiwaniu kolejnych naszych ofiar. Tutaj mamy taką FMS. FMS nie będzie nam tutaj podskakiwać dziad jeden. O kurczę, bobam. Dobra, bo rozwalony. O kurczę. Dobra. O nie, uciekł nam, uciekł nam. Ma mało życia. O kurczę, uciekajmy przed nim, uciekajmy przed nim. Kurczę. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! No El Primo. Dobra, teraz Nita. Nitę myślę, że rozwalimy na luzie. O nie, jednak może nie na luzie. Może jednak nie na luzie, może jednak nie na luzie. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Wygraliśmy. Wygraliśmy. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale wygraliśmy z Nitą, drodzy widzowie. Więc naprawdę osiągnięcie. Dobrze, i wbiliśmy praktycznie trzecią rangę i przy okazji wykonaliśmy misję. Więc czeka nas jakaś nagroda, chociaż albo w sumie nie wiem. Tak! O ja cię smole! Dobra. 1000 monet i Stardropa. Czy łódź szczęścia się nam uśmiechnie do nas i czy będzie znowuż legendarny Star Drop? Na to się zanosi. Epicki. Epicki. No i niestety epicki. Ale i tak nie jest źle. Dwa legendarne star dropy na jednym odcinku, jest to niesamowite. I mamy nowe wydarzenie, zbiory klejnotów. Na razie sobie jeszcze na nim nie zagramy.
Awansujemy tutaj Shelly, żeby jak najszybciej spróbować odblokować właśnie tę jej hipermoc. Super. Tutaj mam już awansowanego Daryla, albo ten. To El Primo awansujmy na trzecią moc.
Showtime. El Primo is here.
Barleya sobie awansujemy też. I tego zadymiarza sobie awansujemy na trzecią. Więc ja myślę, że tak jak to wygląda, to jest bardzo dobrze. Teraz sobie weźmiemy Daryla. I oczywiście jak Daryl, to musi być zadyma, więc lecimy. Ładuje nam się poziom. Dobrze. Taka mapka nam się odpaliła. 10 minut nagrywamy. O jacie, mamy dwóch Daryli. Dawaj, nie będzie nam Barley tutaj podskakiwać. Dawaj, jest! Strzeliliśmy już gola na sam start. Genialnie. Dajemy. Dawaj! To się nazywa potęga. Tylko uwaga, wycofujemy się. Mamy mało HP, mamy mało HP. Dobra, zebraliśmy. O nie, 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 nie. Niestety nie udało nam się uciec. Czyżby druga połowa meczu była na naszą niekorzyść? No Jezu, tam piłka dosłownie w bramce leży. Ale dobra, już ją ktoś przechwyci. Przechwycił już nawet. Dobra. O nie, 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 oni byli skampieni. Dawaj, lecimy. Nie będzie nam tutaj dziadek zabijał. Dobra. Mamy dosłownie mega mało życia. Dawaj, dawaj, dawaj. Leć, leć, leć. Colt, świetnie. Niesamowity, niesamowity meczyk. Wygraliśmy 8 pucharków i byliśmy gwiazdą gry. Jest naprawdę mega. Zagrajmy sobie jeszcze jeden meczyk. Może wbijemy trzecią rangę. Mamy star dropik. Czy nam wbije legendę? Nie było na to opcji, ale no niestety spadamy. Teraz bardzo rzadki był. Niestety. Ale dwie legendy, ja naprawdę chyba nigdy tego nie zapomnę. Dwie legendy na jednym odcinku, pod rząd dosłownie. Dobrze, jeszcze jeden meczyk zagrajmy. Ten odcinek postaram się dobić jakoś do 20 minut. Dobrze. O, jest z nami Melody. Ten jeden z nowych tych fajnych zadymiarzy dobrych, co zostało dodane. Więc naprawdę szala wygranej jest aktualnie zwrócona w naszą stronę. Dawaj, dawaj. O kurczę.
O nie, tam był ten zadymiarz. Dobra. Mamy piłę, mamy piłę. Lecimy. Dobra, oni chyba nie ogarniają. I jest! Strzeliliśmy. Oczywiście pierwszy gol według już myślę tradycji. Nie tradycją to jest. O kurczę, oni robią natarcie z tej strony. O kurczę, nie, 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 nie. Jest, w ostatniej chwili zatrzymali. Dobra, Melody ma, Melody ma. Ja polecę na środek o nie. Myślisz, że polecisz se po flance? Nie polecisz se po flance. Dobra, odciągam, odciągam was. Melody, leć, leć, leć. No kurczę, strzelaj, strzelaj, strzelaj. No ja cię, jaki noob gra tą Melody, naprawdę. Przeleciała, mogła wycelować, strzelić. Dawaj! Dawaj, strzelaj! No i to się nazywa prawdziwe dosłownie zniszczenie przeciwnika. Jak ja się wbijam na pełnej tym Darylem. No gdzie ty pod tą bramkę lecisz, chłop? Dobra. Tam jest ten dziad typ wstrętny. Nie będziesz tu mnie ostrzeliwać. Co to? Jakieś Niemcy zaatakowali, czy co? Jakieś ostrzeliwanie. Kurczę, dobra. Problem jest, byle żeby nam bramy nie wbili. Byle żeby nie wbili. No co ty latasz, chłopie? O mój Boże, ta Melody cały czas ma piłkę. Aby ją zarąbali. No nie, no wbiją nam tą bramkę. Wyrównają w ostatniej chwili, no. Jest! Chwyciła, dobra, nie jest z nią tak źle. Nie ma z nią takiej tragedii. I lecimy. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, zabili mnie, ale moją zwycięską bramkę. O, dobra, w ostatniej sekundzie chyba ta Melody wbiła gola. Więc sukces, ale i tak jestem gwiazdą gry, bo jak żeby inaczej. Dobrze. Byliśmy trzecią rangę, ten mecz był naprawdę pasjonujący. Takie emocje były bynajmniej u mnie, nie wiem jak u was, piszcie w komentarzach. Dobrze, zmienimy teraz sobie zadymiarza i ja myślę, że możemy zagrać tym nowym zadymiarzem Bonnie. I to zrobimy już na zbiorach klejnotów. Już 15 minut nagrywamy. Bardzo dobrze, dobra. Włączamy zbiory klejnotów i zobaczymy, na jakiej mapce się zrespimy.
Okej, czyli to taka mapka, co ta ciuchcia jeździ wkurzająca. Dobrze. Zawsze to coś.
Someone say danger?
Widać, niezły skład żeśmy zmontowali. Niezły skład moim zdaniem. Jak w ogóle, ja tym zadymiarzem jeszcze grać ogólnie nie umiem, więc ja tutaj muszę się nauczyć. Wam powiem, widzowie. No i tak, czyli takim mocnym strzałem strzelamy tutaj. Okej. Aha! Czyli my mocno dajemy, mocno dajemy. Kurczę, tylko mnie zabili, zabiło mnie niestety. Jezu, jakby taka mapka była na nokaucie, to ja bym naprawdę, nie wiem, nie wytrzymał. Naprawdę nie wytrzymał, jakby coś takiego na nokaucie było. Nie ma Poko, nie będziesz tutaj. Dobra, teraz tutaj jedzie. Dobra. O kurczę, Poko, Poko leci, Poko leci. Nie, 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 nie. Wystrzał! Jacie, jakie emocje. Emocje jak na grzybach normalnie. Kurczę, zniszczyła mnie, ale i tak <laughs> została rozwalona, o jacie. Jest, koniec rozgrywki, wygraliśmy. Nie wiem, czy będę gwiazdą gry, raczej nie. No, dalej jest gwiazdą gry. Ale to w sumie dobrze. Dobra, ten zadymiarz jest nawet spoko. Chociaż mi się wydaje, że raczej nie na tą mapkę, chociaż nawet nie wiem, dobrze. 100 kredytów, czyżby będzie Jessie? Jest Jessie.
Jess will fix it.
Świetnie, dobra. I kogo odblokujemy? No oczywiście. Poko mojego ulubionego. Blokujemy to sobie na profilowe Poko ustawię. Jakie możemy sobie ustawić już profilowe? Nie, dalej. Czekamy na Poko. Poko to jest dosłownie jeden z moich ulubionych zadymiarzy.
Time to get constructive.
Poko i ośmiobitowiec. Dobrze. W tym odcinku sobie nie zagramy Shelly, myślę. Zagramy sobie tym razem Jessie. I damy sobie Jessie na zbiór klejnotów. Dobrze? I w następnym odcinku myślę, że będziemy cały czas nawalać Shelly. Więc naprawdę grubo. Lecimy.
Jess will fix it.
Dobrze. Pełne skupienie. Skupienie level milion. Kurczę, dawaj, dawaj, wycofuj się, wycofuj się, wycofuj się. Dobra, dobra. O nie, nie, został mój. Zapomniałem, bo Jessie ma tego ultę takiego słabego. O kurczę. Co to jest? Tam po tamtej stronie rzućmy.
Tam jest też Jessie. O kurczę, FMs, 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 FMs. Dobra, Edgar, ty wiesz, co ty masz robić. Edgar. No nie, ten Edgar to jest mit. O ja cię. Tu możemy zminusować pucharki. To jest duża szansa na to, że będzie zminusowanie pucharów.
Say hello to my little friend.
O kurczę, dobra, dobra, strzelaj, ta FM z dużą rolę odwala. Ta FM jest mocna, ale FM została... O ja cię, oni mieli też tyle tego?
Do this.
Dobra, lećcie, błagam, zbierz to. Edgar, Edgar, co ty robisz, chłopie?
I'm in the lead.
Edgar, co ty, chłopie, robisz? Edzio! Edgar! O matko, FMs, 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 wycofać się, wycofać się. By to pociąg rozjechał tą FMs. Dobra, evacuation, evacuation. To my? Czy my wygramy? Poważnie? Wygramy? Wygramy to! Musimy to wygrać! Musimy to wygrać! Musimy to wygrać! To jak nie my? Jest! Bo ja się ewakuuję na tyły. Nawet jak stracimy, to... Dobra. To była mocna rozgrywka. Takie same emocje, jak była ta rozgrywka, pamiętam, na piłce. Łojacie! Naprawdę grubo, bo myślałem, że naprawdę przeżniemy to. A myśmy to jakimś cudem wygrali. Uff, aż normalnie. Jeszcze jeden meczyk. Odblokujemy Star Dropa, co mam tutaj w sklepie. Co mam tutaj w sklepie, powiedzcie mi, nic nowego. Coś tutaj mi się wyświetla, nie, jeszcze tego nie mamy. Dobrze, zagrajmy sobie jeszcze jedną rundkę Jessie, już na zakończenie. Uff, 6 graczy. Dobrze. Zbiory klejnotów i lecimy. O, mamy w drużynie FM. To nie wiem, czy mamy grę wygraną, ale na pewno jest o wiele łatwiej. Jezu, co to za muzyka była, oh my god. Jezus. Przepraszam tutaj za malutkie cięcie, ale dobrze. No dobra, dobra. Dobra. Lecimy z ofensywą, ofensywą lecimy.
Wrzucę to tutaj i się wycofuję. Wycofujemy się. Dobra, nasza drużyna teraz to są koniec, nie wiem, jakiś mniej jakoś bardziej małomówny się zrobiłem. Dobrze, nasza drużyna daje radę. Tylko oni teraz lecą strefą, oni lecą strefą. To niedobrze, niedobrze. Nie lećcie strefą, nie lećcie strefą. O matko. O kurczę, wycofuj się, wycofuj się. Nie, nie. Wszystko klepie normalnie, co się da. Dobra, przeżną to, przeżną to, nie mogą, nie mogą wygrać, nie mogą. Jest. Może w tej rozgrywce mniejsze emocje, ale i tak git. Moim zdaniem praktycznie zawsze na tej mapce są jakieś emocje, jakieś problemy. Z jednej strony to dobrze, z drugiej strony to nie. Dobra, wychodzimy i mamy na sam koniec Star Dropa. Czy nam na koniec idealnie legendarny, nagle się zrobi ostatnie kliknięcie. No, epic na sam koniec, ale zawsze to coś. Dobra, mamy emotkę nową. I jeszcze na koniec, jeszcze nam się odblokowały 350 kredytów i Poco nam się odblokował, no nie. To jest cudowne, no cudowne. Dobra, kto będzie następny? Kto będzie następny? Jackie. No Jackie też jest spoko, zadymiarzem. Tutaj mam wrażenie, że Jackie i Jessie to są takie jakby siostry zadymiarki. Dobra, czyli w następnym odcinku 1, 2 maksymalnie meczyki Poco, ewentualnie coś Barleyem, a tak to lecimy Shelly, bo musimy dla Shelly tutaj hiper doładowanie odblokować, więc musimy ją awansować w sumie coraz wyżej, coraz wyżej. Chociaż w sumie nawet nie, bo to hiper doładowanie to jest za ulepszanie tych poziomów, tych 6, 6, 3, a to się zdobywa ze star dropów albo na przykład z alei, czy z alei się, tak, z alei można to zdobyć, ale bardziej się opłaca z nagród z XP, bo tutaj nawet więcej, 1000 normalnie tych punktów, więc będziemy musieli ją awansowywać, właśnie Shelly. Pewnie o tym zapomniemy za jakiś czas i nie odblokujemy tej hipermocy, ultramocy. Ale dobra, nieważne. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i do widzenia. Pa!